Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w The Sims jeden, także e, będziemy wszystko poznawać tutaj wspólnie. Jak widać, tak wygląda okolica. No, o, tu są rodzinki normalnie, dobra, czyli można zagrać kimś gotowym. Stworzymy sobie nową rodzinę. Nazwisko nazwijmy. Moje typowe nazwisko, czyli Johnson. Imię niech będzie Brandon.
Osobowość.
Schludność, przebojowość, aktywność, usposobienie, nastawienie. No i tutaj e, tworzymy... Okej. Okej, mamy głowy i mamy ciała. Okej. Dobra, rozumiem. Ło. Dobra, słuchajcie. Mamy już stworzonego naszego pierwszego sima w The Sims jeden. E, jest on raczej dosyć schludny, mniej przebojowy, bardziej aktywny. E, usposobienie ma tak w połowie i ma raczej niskie nastawienie. Jego znakiem zodiaku jest rak. Tak sobie wygląda mój sim. E, łatwo nie było, <laughs> ponieważ edytor postaci, no tutaj mamy tylko głowy i ciała. E, Okej, abracadabrowo to jest dodatek z tego co wiem. Dobra. E, bla bla bla. Przybyli kupcy, a wraz z nimi cała menażeria dziwnych, strasznych, a nawet magicznych rzeczy. Pojawiła się także nowa korporacja taksówek, która proponuje przewoz rodziny do Abracadabrowa. Może warto byłoby do nich zadzwonić? Dzielnica show biznesu, witamy. Komisja Nadzoru nad Rozrywką w SimCity ogłasza wielkie otwarcie dzielnicy show biznesu. Równocześnie oferujemy mniejszą subskrypcję pisma Głos Rozrywki. Kto wie, może zostaniesz następnym tematem rozmów w całej dzielnicy. System pomocy? Nie. W mieście pojawiło się nowe przedsiębiorstwo taksówkowe. Okej. O! Słuchajcie. E, po tym jak mi wywaliło grę, e, postanowiłem odpalić ją jeszcze raz. Bla, bla, bla. To wszystko znamy, dziękujemy. I zaczynamy budować. Ale w takim razie próbujemy dalej. E, tak tu wygląda wszystko. O, proszę bardzo. Otwieramy paczunię. Mamy magiczny zestaw dla początkujących Magiko. Słuchajcie, ten karton sobie też postawimy tutaj w środku, żeby wyciągnąć z niego te rzeczy. E, a tu mamy chyba portal do tego Abracadabrowa. I tak, e, znajdziemy sobie agenta w tej drugiej gazecie. Pracy nie chcemy. Chcemy podpisać kontrakt z Agencją Talentów SimCity. Potropuchy, muchomory oraz masło. E, I przejrzymy sobie w takim razie zaklęcia. Jestem bardzo ciekawy, jak to tutaj będzie. I mamy tak, Księga Zaklęć rodziny Johnson. Mamy nieznane zaklęcia. Mamy ich aż, ło, aż sześć stron tych zaklęć mamy. Dobra. Okej. I co teraz? Ładuj różdżkę?
O matko! <laughs> Śmiesznie się to robi. Ale ładna w ogóle, z takim plambobem na końcu. Uropuchowienie. Udało ci się odkryć nowe zaklęcie. Szczegółowy opis znajdziesz w swojej rodzinnej księdze czarów. Uropuchowienie, no to raczej domyślam się, że możemy zamienić kogoś w żabkę. Dobra, uściśniemy im dłoń. To jest Tiffany i Brad. Okej, ja bym chciał ją poderwać, więc fajnie jakbyśmy się pozbyli go, albo rzućmy na niego zaklęcie. O. Wytestujmy na nim. O Jezu, on jest dosłownie żabą, on jest dosłownie ropuchą. Ja myślałem, że będzie tylko twarz ropuchy. Dobra, no to teraz możemy w takim razie ją wyrwać, bo <laughs> to jest jego laska, ale jak on jest żabą, no to co? Co nam zrobi? Piesek! O Jezu, please! Się nazywa, ale super. O nie. Ale jest piesek. O! Ale oni chyba zerwali ze sobą i kłócą się o pieniądze. E, nie no, musimy ją po prostu pocieszyć, tak? Po zerwaniu. Pocałuj muśnij wargami łagodnie, dobra. Ja bym łagodnie ją pocałował. To jest pies? Ma trochę bardziej kocie uszy, więc nie wiem, czy to jest pies. Jezu, nie, no zalało nas. Pocałuj łagodnie. Możesz ją pocałować? To inaczej, pocałuj muśnij wargami. O. Oj nie, nie zgodziła się. E, pooglądane, więc wyłącz telewizor i idziemy do naszego pięknego pokoju, w którym mamy same łóżko z zielonym, zielono-czerwonym stelażem i żółtą kołdrą. Co to za muzyka? Ej, co to za muzyka? Mm, wezwij taksówkę do Abrakadabrowa, zamów taksówkę do miasta. Usługi, pizza, kamerdyner, bufetowy, policja, fachowy, straż pożarna, ogrodnik, sprzątanie, coś tam, coś tam. E, Wezwij taksówkę, zwiedzaj starówkę, zamów taksówkę do miasta, zadzwoń po taksówkę do dzielnicy show biznesu, o właśnie. Dobra, idziemy do studia filmowego, zobaczymy, czy uda nam się wkręcić w jakąś, e, jakiś film. Ksi. Ej, tu jest jakaś... Co? W Simsach jeden jest Avril Lavigne? Poproś o autograf, okej. Zagraj w scenie walki. Zobaczymy, ile tutaj gwiazdek potrzebują od nas. Cztery i pół gwiazdki? Gościu. Dobra, zapytamy e, tą Lenę, która z nami gadała. Zapytamy o Sławę. Ej, bo pogadałem się z nią, ale... Ej, bo pogadałem się z nią, ale ona niezbyt tutaj nam daje e, wskazówki.
Okej, oni tutaj chyba wszyscy są jacyś sławni. Aha, okej, już nas nie lubi, fajnie. Robimy sobie wrogów w show biznesie. Dobra, znalazłem scenę, na której można śpiewać, więc ja bym tutaj e, z chęcią e, zrobił występ. Może on nam przyniesie sławę. Twoje zdolności aktorskie wymagają ćwiczeń. Może warto potrenować przed lustrem, nim znów, nim znów porwiesz się na występ przed prawdziwą publicznością. Brandon jest załamany. Zamów taksówkę do domu. Masakra. Patrzcie, auto normalnie nie może przejechać przez te busy, że tu stoją. Wow. Dobra, jesteśmy naprawdę w ciężkim stanie tutaj, więc e, zjedz lunch. Oczywiście czas się cofnął, jak to w, jak to w starych odsłonach Simsów bywało, że czas wracał do tego, e, który był zanim pojechaliśmy. Także mamy z powrotem cały dzień e, na, na życie nasze tutaj. Dobra, jest e, co prawda noc, ale, ale musimy tutaj sobie trochę podreperować nasze potrzeby. Także idziemy się wydalić, idziemy wziąć prysznic i musimy zjeść obiad. Jezu, jak pobiegł do tego kibla. W sumie zaraz by się zlał. Ale możemy za to sprzątnąć tą wielką kałużę, która tu się robi i pooglądać sobie telewizję. Dobra, on sobie ogląda horror. Myślę, że idealnie. E, to, to właśnie powinien oglądać o drugiej w nocy. O Jezu, tutaj nam śmieci się ten... E, tutaj śmieci leżą. Dobra, on jest znowu głodny, więc niech sobie robi żarcie. Ciekawe, co on gotuje, bo w sumie nie wiem, co, co on gotuje. Przygotuj, ale nie wiemy, co przygotował. Dobra, on sobie e, podlewa tutaj swój ogródek. E, skończył i myślę sobie, że pójdziemy do Abracadabrowa. Dziura w ziemi. O, dobra, tu jest Brandon. On sobie tą dziurą wyskoczył. Okej. O mój Boże, wata cukrowa, dobra, kup watę cukrową. Dobra, tu się poznaliśmy z Nadzieją. Powiedzmy jej komplement. Zabawiajmy ją żartami. Maskotką. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Flirtuj mrucz. Co to jest? Co to jest takie duże? O Jezu, udało nam się pocałować. Dosłownie musnęliśmy ją wargami. Tak ta interakcja brzmiała. Ja bym chciał teraz, żeby... O, dobra, już drugi raz nie chcę. Dobra, dajemy jej spokój. Co my tu jeszcze mamy? Co, żeby wybrać zaklęcie? O matko, czerwona fala niech będzie. Łodź się, panie.
Boże święty. To nie będzie biała błyskawica. O nie. Dobra. Nie wszystko strony, ale też nie było to zwycięstwo, to prawda. Udało ci się zremisować. Jeśli następnym razem zdasz się na swój instynkt, być może wygrasz, ale z drugiej strony istnieje równa szansa, że twój instynkt cię zawiedzie. Okej, to było ciekawe. Kochani, idziemy na kolejkę. Jedziemy, dobra. <laughs> Okej. Dobra, tu takie rzeczy są. Tu można grać w coś. Nie wiem w co. A, w takie te. Dobra, to zagrajmy. Dobra, idziemy do domu. I jesteśmy znowu w stanie agonalnym, dlatego znowu idziemy zjeść. Prysznic, kibelek. I powiedziałbym, że poszedł spać, ale w sumie niech zje lekki obiad, bo nie najadł się do końca. O nie! Ludzie! O nie! O nie! Gdzie to jest? Straż pożarna. Boże, wstawianie telefonu koło y, kuchenki nie było zbyt mądre. Zadzwoń po... Nie, telefon... Dobra, ugaś. Gaś. Boże święty. Brandon. Ugaś się. Bo... <laughs> Co tu się stało? To jest dobre pytanie, naprawdę. No i co? To koniec? Nawet kałuża się pali. Widzicie to? Nawet kałuża się pali. Niech spoczywa w pokoju. Moje kondolencje. Brandon nie żyje, choć ciało odeszło duchem, zawsze będzie z nami. Mnóstwo śm- O, jak zniknął w ogóle. Mnóstwo gazet, mnóstwo śmieci, e, paląca się kuchnia. To jest właśnie akcent, którym <laughs> będziemy kończyć ten odcinek z mojej e, pierwszej próby grania w The Sims jeden. Jak widać, raczej moja pierwsza próba zakończyła się porażką, ale jeżeli chcecie zobaczyć kolejne odcinki z The Sims jeden, dwa, trzy, cztery, e, czy czegokolwiek innego chcecie, to zostawcie komentarz, zostawcie lajka, suba i widzimy się w takim razie w kolejnym. Pa!